Witam Was na dzisiejszym odcinku, z tej strony Katron, a dzisiaj gramy sobie w Among Usa na polskim serwerze. Zagram sobie jedną rundkę i będziemy sobie powoli zaliczać zadanka. Jedno zadanko zostało zaliczone. A, od razu śmierć. Dlaczego? Ale to idę robić zadania, no nie mam ten. Nie mam co innego robić, tylko trzeba będzie pozaliczyć. O, jest zaleciało. Cóż, chociaż może uda nam się. O, jest, to znalazł ciało. I czterech. I czterech. Jakby napis, nie. Ajajaj, od razu zostałem zabity w laboratorium. Przecież to niebieski. Niebieski. Aha. A, wyszedł użytkownik. Więc jest teraz taka szybka gra. Nie jest, to właśnie. A dwóch podejrzanych. No teraz lecimy gdzieś, gdzie... No dobra, niech będzie o tu. O. O. Będą specjalne efekty. I 20. No i wygrali. I wygrali. I to byłoby już na tyle. Wiecie, taki jeden krótki odcinek. Ja się z wami żegnam. Elo. Do następnego odcinka.
I jeszcze zapomniałem dodać, że będzie konkurs na tego skina. Jeżeli chcecie sobie, powiedzmy, go zgarnąć, czyli jest on tutaj, to trzeba zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, nie, no tylko subskrypcję, wejść do mojego Instagrama, te dwie rzeczy, oczywiście lajka też możecie zostawić i komentarz na przykład niech będzie biorę udział po prostu, hashtag biorę udział.
I to tylko było tyle, jeżeli chcecie wygrać. No i ja się teraz z wami żegnam doskonale z filmem Elo Wina. Nała. O nie.